Whip around and spin, and now it's your play, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, do the weekend.
Hej, cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, jestem oczywiście Nieśmieszny Ninja, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, witam was po bardzo długiej przerwie, lecz chciałbym się z wami podzielić moimi wrażeniami po skończonym obejrzeniu 11 sezonu LEGO Ninjago. Właśnie przed chwilą, dokładnie 18 minut temu, zakończyłem oglądać otóż ten sezon. Jestem bardzo zadowolony z tego, co zrobili twórcy 11 sezonu LEGO Ninjago, ponieważ jest on zrobiony bardzo, a to bardzo doskonale. Wszystkie postacie są idealnie wyrenderowane, fabuła jest świetna, więc nie mam żadnych zastrzeżeń dotyczących tego sezonu. Jednakże chciałem wam powiedzieć, że fabuła nie była aż taka, aż tak, inaczej, nie była aż tak dobrze rozwinięta jak fabuła sezonu, w którym Jay i Nia zostali parą, to znaczy w sezonie, który był z tym dżinem, który spełniał życzenia. Tamta fabuła mi się wydawała trochę lepsza. Troszkę twórcy poszli sobie chyba na łatwiznę, dodając tego całego samuraja, który pomógł im się wydostać z tej celi. Mogło być to rozwiązane w trochę inny sposób, ponieważ troszkę tak, powiedzmy, było to trochę oczywiste, ale bardzo przyjemnym zdarzeniem dla mnie było to, że twórcy dodali taki nieoczekiwany zwrot akcji, czyli Zane był lodowym cesarzem, z którym od początku chcieli walczyć. Według mnie to było bardzo świetne posunięcie, ponieważ wywarło bardzo pozytywne emocje, wydaje mi się, że wielu, wielu widzach tego serialu. Więc tyle się chciałem z wami podzielić. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki krótki filmik. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka, suba na moim kanale. I widzimy się w następnym filmie. Nie wiem kiedy naprawdę, bo mój zapał do tworzenia film na ten kanał jest bardzo mały, ale może mi się uda coś kiedyś. Więc trzymajcie się i cześć.